Przepraszam panią, zapomniała pani tego.
O, dziękuję. <laughs> Kocham zakupy. A? O! Ciarki mnie przechodzą. Nie dotykaj mnie! A? Kim jesteś? A? O, ale słodki! Idziesz ze mną! Hej, proszę go przystrzyc! Aha. Hej! A? Żartujesz sobie? Okej, co powiecie na to? Hej!
O, co pani zrobiła?
Oto twój nowy domek. A? Fuj! Potrzebuję kuwety. Idealnie. O, spójrz na mnie. A? Musisz podkopać. <laughs> Ludzie są przezabawni. A? Gdzie mi uciekasz? A? Co? O, Co to ma być? Muszę to wytrzeć. O nie! Hej, to tak pięknie gra. O! Wow! O! Co się dzieje? O, gram sobie. Okej. O. Gdyby cię zobaczyła, byłby problem. O, dokąd idziesz? O!
Co to za potwór?
Nie bój się.
Chodź tu.
Miau. Miau, chce mnie pożreć. Miau.
To była ciekawa książka z nieoczywistym zakończeniem.
Co? O, gdzie są moje okulary? O! Widziałaś to? Tam był kot!
Co? O! O, udało się! O, Archie!
O? Fuj! Aha! Pora cię wyczesać! Aha!
Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Nie!
Aha. Mm. Mm. Dobry kotek! O! Uf, ble.
Ble.
Tak lepiej! <laughs> Przebierzmy się! <laughs>
To okropne!
To nie! Może to? O? O! Kochanie, idziesz... A co? A? Mhm. Hej, mamo! Tylko się bawię! O, jeszcze z tego nie wyrosłaś? Hmm.
Nie chcę się już tak bawić!
O. Richard!
To jest dla mnie! A, to też! <laughs>
Dziękuję, Richard. Kochanie, to takie ciekawe. O? O! A?
Niam, niam, niam.
Byłam głodna. Okej. Och, wiesz, moja... O! O nie! Nie,
Nakarm mnie!
Mamy dużo pracy, kochanie.
O, tak.
Mhm.
Mhm, mhm. O! Ech.
O!
O! Mam ochotę na croissanta! A, niam, niam. O!
Hmm. Hmm, aha.
Dobranoc, Kitku.
A, nadeszła moja pora! Miau. A? A? <laughs> Ale śmiesznie! A?
O! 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 Co się dzieje? O! Kto to jest? O! O! Co? O! O! Co? O! O! Mamo, co ty tutaj robisz? Przepraszam, myślałam, że tu jest kot. <laughs> Dobranoc, mamo. O. Nie bój się już, nie widziała cię.
Miau.
A, o? O?
Pomocy. Pomocy.
Co się stało?
Zróbmy z tym coś.
Okej. Aha. <laughs> Uuu.
O, dziękuję. O, nie, nie, czekaj, czekaj. Aha, tu jesteś.
Miau.
Pora na kąpiel. A?
O nie!
Będę grzeczny i posłuszny!
Dorwę cię! Dorwę! Dorwę!
O?
Kochanie, wyjdź szybko!
Och nie! Co mam robić? O, mam pomysł!
O! O!
Dzień dobry, tato!
O!
O.
Miau, miau, miau.
Mam coś dla ciebie. Hmm? To? Okej. Mam coś wyjątkowego.
Wow, wow. <laughs>
Chodź do mnie, tak.
A? Huh?
Tylko potrzebowałem.
O.
Nie.
O. O?
Miau.
Nie, stop! O, złapałam. O!
Miau.
O, o, złapałam. O, o, o. O! O,
Miau.
o. Chodź tutaj, teraz!
Miau.
O, co? Kocie, gdzie jesteś? A, mam cię!
Miau.
A, co tu się dzieje? A, co tu się dzieje? A? Hej, mamo!
Miau. Miau. Kogo my tu mamy?
O? Emily? Co się dzieje? O? O!
Miau.
Co ty wyprawiasz, kocie? O, Kicia, mama nas zabije! O? Gdzie jest kot? O? O, nie, nie, to tylko ja. Hmm? Na pewno? Jasne. <laughs> <laughs> Stop, czekaj! O, chwila! Dorwę cię, haha! A, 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 ha, ha, ha. A, aha, a. O, co ty robisz?
Tylko sprzątam.
O. Kici, kici, kotku! A? Gdzie jesteś? Kici, kici, kotku! O, chodź tutaj! O, o, o.
Miau.
Chodźmy! Kochanie!
Co się stało?
Ona ma kota!
O!
Dalej, chodź! Wszystko będzie dobrze. Gdzie oni są?
A, masz duże kłopoty.
Żadnych kotów w domu!
Tak.
Ale...
Jest taki słodki.
Okej. Drogie jedzenie? Znowu? Spójrz na mnie! Zjedz mnie!
<laughs> Znowu drogie jedzenie?
Ale jestem głodna. Znajdę tu jakieś jedzenie? O, znalazłam. Pycha. Nuda. Serio? Aż tyle? Muszę wygrać te zawody.
Może to?
Nie. To.
Ale ono jest za drogie.
Nie. Chcę je. Wow. Huh? Wow. O, wow. Wow. Książko, chcę poznać najlepszy przepis. Co? Szarlotka? Okej, zrobię to ciasto. Ale tanie. Uff. O, to już lepsze. O, za drogie. O, tak. O, potrzebuję jajek. Ja je pierwsze zobaczyłam. Nie sądzę. Ha?
O, a.
<laughs> O?
Uff.
Dobra robota, idziemy.
Yeah.
O?
Tak, to jest to. Uff, dobrze. Szybciej, szybciej.
A?
Wow! Zobaczcie, jaka jestem teraz silna. O!
Nareszcie.
Wow, niesamowite! A? Do dzieła! Czas na dekorowanie! Hej! O! Wow! Mniam! A? Co?
Nie zapomnij o tym!
O, ale śliczne! Nie, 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 nie! Pychota! A? Co? Wow, było blisko! Psik! O nie, o nie! O kurczę! Muszę mieć piękne ciasto! O, aha. Słabo. Aha, to się sprawdzi. Ha? O, wow.
No.
Nie będę czekać.
Mhm. Hej!
O!
Z drogi! Mm.
Następna.
Spróbuj.
Wow! Smaczne!
Ale to jest lepsze.
Wow!
O, pozbądź się tego.
To smakuje tak pysznie.
Aha.
Okej, obie przechodzicie dalej. Teraz chcę burgery i pizzę.